Dzień dobry. Panie dyrektorze, zanim rozpoczniemy rozmowę na temat szpitala, pragnę w imieniu mieszkańców dzielnicy fabrycznej i okolicznych miejscowości złożyć serdeczne podziękowania za przywrócenie izby przyjęć w dzielnicy fabrycznej. Dziękuję panu bardzo.
Od 1 maja tego roku ten dyżur na Izbę Przyjęć do Kraśnika Fabrycznego powrócił i bardzo dobrze, jest to duża dzielnica, prawie 20 tysięcy mieszkańców. Na pewno wiele osób skorzysta z porady lekarskiej na dyżurze. Za to lekarz pediatra został przeniesiony i dyżuruje w Kraśniku Starym na ulicy Chopina 13 w dużym budynku szpitala.
No, mamy nadzieję, że wkrótce, może nie wkrótce, ale w każdym razie w niedługim czasie wróci pediatra też na dzielnicę fabryczną, jak pan myśli?
Myślę, że tak docelowo najlepszym byłoby rozwiązanie właśnie, żeby cała podstawowa opieka zdrowotna była zlokalizowana w jednym miejscu, żeby wszyscy pacjenci wiedzieli, że i do lekarza ogólnego, jak również do pediatry jedzie się na jeden adres i tam można uzyskać poradę czy pomoc lekarską. Także jeżeli na to zgodzi się Lubelski Oddział Wojewódzki Narodowego Funduszu Zdrowia, to będzie to do zrealizowania jeszcze w tym roku.
To byłoby bardzo ładne i wdzięczność mieszkańców nie miałaby granic. A teraz przejdziemy do rzeczy aktualnych. Panie dyrektorze, do tej pory pełnił pan obowiązki dyrektora. No nie będę mówić pełnił obowiązki, bo zostaje pan dyrektorem. Wygrał pan konkurs. Myślę, że to jest olbrzymia satysfakcja dla pana. Proszę powiedzieć, czy było trudno, czy praktyka, którą do tej pory pan tutaj zdobywał jako pełniący obowiązki, pomogła panu w wygraniu, w zdobyciu przewagi nad kontrkandydatami?
Oprócz tego okresu czasu, gdy pełniłem obowiązki, jeszcze byłem ponad 6 lat zastępcą do spraw medycznych, także myślę, że dosyć dużą wiedzę na temat SPZOZ-u w Kraśniku, zarządzania nim już miałem. Na pewno te ostatnie pół roku nauczyło mnie wielu nowych rzeczy, nie powiem, bo bardzo trudnych. Jeżeli chodzi o sam konkurs i rywalizację z innymi kandydatami, na pewno to pomogło, dlatego że znam realia po prostu, mówiąc krótko, kraśnickie. Wiem, jak funkcjonują tutaj wszystkie jednostki ochrony zdrowia, od POZ-u przez specjalistykę plus szpital. Wiem, jak funkcjonuje szpital powiatowy, jakie ma problemy, jaka jest jego kondycja finansowa, zasoby kadrowe. Także na pewno to dawało pewnego rodzaju przewagę.
To dobrze. Teraz proszę podzielić się z nami, z widzami, wiadomościami, strategią, jaką pan, mam nadzieję, już obrał w celu wyprowadzenia szpitala na dobrą drogę, wyjścia z długów, no i poprawienia jakości obsługi, że tak powiem. Obsługi w sensie lekarzy, w sensie zlikwidowania kolejek do specjalistów i wszystko, co dotyczy pomocy dla ludzi jej potrzebujących.
No tak, no jednym z pierwszych punktów, wręcz pierwszym punktem mojego planu takiego koncepcji zarządzania było doprowadzenie do lepszej kondycji finansowej ZOZ-u. Dlatego, że z roku na rok ZOZ przynosi dosyć dużą stratę, a jest to bardzo niedobre w sytuacji, gdy to nam się kumuluje po prostu w tej chwili samych zobowiązań wymagalnych mamy grubo ponad 4 miliony, czyli po prostu takich pieniędzy, które są potrzebne już teraz, żeby przeterminowane zobowiązania spłacić. Niemniej jednak punktem numer 1 jest doprowadzenie do tego, by strata, jeżeli będzie roczna, była nie wyższa niż poziom rocznej amortyzacji, gdyż z samej ustawy o działalności leczniczej wynika, że w odwrotnej sytuacji trzeba placówkę przekształcać w spółkę prawa handlowego, a tego nie chcę. Także to jest punktem numer 1. Strata nie wyższa niż amortyzacja. Punktem numer 2, doprowadzenie do płynności finansowej, tak żebyśmy właśnie te zobowiązania wszystkie na bieżąco realizowali. I tutaj daję sobie taki termin, że chciałbym to uzyskać do końca 2014 roku, gdyż nie jestem wyrwany z innej planety, wiem, że tego szybko nie da się zrobić, no bo skąd wziąć ponad 4 miliony złotych na raz, no tego po prostu nikt ani nam nie da, ani my sami takich oszczędności nie wypracujemy. Na pewno ważną rzeczą jest zwiększenie przychodu. Te wszystkie rodzaje czy zakresy świadczeń, które realizujemy w małej jakiejś ilości albo nie realizujemy w ogóle, trzeba zakontraktować z NFZ-em. Musimy po prostu zacząć pewne usługi świadczyć. Mówię tutaj o poradni diabetologicznej, gdzie mamy wykształconych specjalistów, o poradni urologicznej, o fizjoterapii ogólnoustrojowej, takiej stacjonarnej, szpitalnej. My po prostu tego nie robimy. Głównym, tutaj powiem niestety też punktem jest redukcja kosztów. Tutaj mogę szukać tylko jedynie w kosztach u dostawców, czyli w zakupie towarów i usług, jak również w wynagrodzeniach. Także już do tej pory udało się pewne redukcje poczynić, bo tutaj też mogę w jakimś sensie pochwalić się i pochwalić też pracowników, bo udało się podpisać porozumienie ze związkami zawodowymi, gdzie w tym roku 2013 nie tworzymy funduszu socjalnego, co jest dużą kwotą dla SPZOZ-u na plus.
Jak również chcę mocno pochwalić lekarzy za to, że zgodzili się na obniżenie wynagrodzeń w formie porozumienia między mną jako pracodawcą a pracownikiem, bez żadnych siłowych rozwiązań. Jest to obniżka o 10% wynagrodzenia zasadniczego. No ale być może to będzie jeszcze za mało. Jeszcze dalej będę szukał oszczędności też w kosztach. Jeżeli chodzi też o przyszłość, no to oprócz tutaj pracy jako lekarz, chirurg, czy zastępca dyrektora, czy dyrektor ZOZ-u, jeszcze zajmuję się sprawami zdrowia publicznego, bo bardzo mnie ten temat interesuje. No i czytam dużo literatury na ten temat, widzę, jakie są zmiany demograficzne, które dotyczą Polski, jak również i powiatu kraśnickiego. I też trzeba do tego się dostosować. Za te 15-20 lat nie będzie potrzeba aż tak dużo łóżek w niektórych oddziałach, raczej będziemy musieli pójść w kierunku jakimś właśnie geriatrycznym i przygotowywać się do takich świadczeń, że być może z jednego oddziału wewnętrznego będzie stworzony oddział geriatrii właśnie, no bo takie będą kierunki. Na pewno postawimy też na rozwój medycyny paliatywnej, onkologii czy rozwój zakładu pielęgnacyjno-opiekuńczego, no bo taki kierunek też jest wskazany. Ponadto rozważam mocno i konsultuję się tutaj z środowiskiem też i lubelskim, bo byłem na rozmowach z panem profesorem Masiakiem, konsultantem wojewódzkim do spraw psychiatrii, w temacie stworzenia w Kraśniku Centrum Zdrowia Psychicznego z stacjonarnym oddziałem psychiatrycznym, jak również dziennym, czy też oddziałem odwykowym. No ale to są plany i na początku trzeba przeliczyć, zakalkulować i dopiero później przystępować do działania.
No na pewno zanim się coś zrobi, to trzeba, tak jak pan powiedział, zaplanować, przeliczyć i do dzieła, i do pracy. Ja tu chciałam zapytać o tym, czy zdobywanie finansów będzie się odbywało kosztem redukcji personelu i obniżek płac, no ale pan dyrektor już to wyjaśnił, więc nie ma o czym mówić. Ja mam jeszcze jedno takie króciutkie pytanie. Byłam niedawno tutaj w postaci chorej na oddziale pulmonologii. Panie dyrektorze, czy tam nie dałoby się na nocnej zmianie, żeby było po dwie pielęgniarki, albo przywrócić funkcję, jaka kiedyś była bardzo taka pożyteczna funkcja salowej. Bo czasem jedna pielęgniarka na nocnej zmianie to jest koszmar dla chorych, a i dla niej na pewno.
Czy normy pielęgniarskie są wyliczane dosyć sztywno, dlatego że są przepisy, które to regulują i związane jest to z ilością procedur, czynności, które na danym odcinku pielęgniarki wykonują. I widocznie takie z wyliczeń tych norm wychodzi liczba dwóch pielęgniarek na pracy w okresie tak zwanym nocnym, czyli od 19 do 7 rano. No, przyjrzę się temu bliżej i zadecyduję. Ewentualnie, jeżeli jeszcze mogę dodać do tego planu, prawda, przyszłościowego, bo o tym nie powiedziałem, to chcę tutaj bardzo mocno uwagę zwrócić właśnie też i na poprawę, polepszenie wizerunku w ogóle szpitala postrzeganego z punktu widzenia właśnie pacjenta, tego świadczeniobiorcy. Dlatego, że nie na każdym odcinku, w mojej opinii, jak to obserwuję, jest dobrze. Także będę bardzo dbał o to, by jakość świadczonych usług uległa polepszeniu.